Siema, witam was w kolejnym odcinku z Bedwarsów. Yy, no, teraz, yy, jak już pewnie widzicie, odcinki pojawiają się częściej. Postaram się być systematycznie i wrzucać co drugi dzień, ale nic nie obiecuję. Zobaczymy, jak będzie. I no. Gramy dzisiaj jak zwykle yy, z Kakencjuszem.
Dzień dobry, znowu. On mnie w, w piwnicy mnie trzyma.
Tak, tak. No jak coś potrzebuję, no to idę do niego i no. Mówię mu, że ma odpalać kompa i tyle.
Jedyne co mam to internet z plusa i komputer.
Nie no, aż tak to bym cię nie ten... To bym cię nie torturował aż tak ja.
Ty.
Czekaj, bo coś tu is happened. A, dobra. Ja nie wnikam, typo chciał mi na łeb skoczyć, nie? Se spot.
Mm, trochę mu nie wyszło.
Ta.
Okej.
Ej, ale mam lagi, co jest?
Mario, mamma mia.
O, dziękuję.
Ja też mam, spokojnie. O kurde, o kurde.
Łe, typie. What, what are you doing?
Dobry serwer, polecam.
Aha, bo ja go klepać. Dobra. Ja już chyba wszystko wiem, co...
No Marcin!
O co tutaj chodzi.
Typy na jakichś kurde odpałach są.
No dokładnie. No nie tak, że ja zacząłem ciebie klepać, nie?
Zabili nas, muszę mieć.
<laughs>
Ale serio? Aż taki.
Ale nie, no w sensie i tak są lagi se... Bliet?
Tak, tak, no lagi są.
Tak, tak.
Tak, tak. Też zauważyłem.
Tak, tak. Dobra, widzowie, ja tutaj widzę, że wszyscy trolują... Wszyscy. No dokładnie ja troluję gierkę, więc no.
Czy ty żeś wyskoczył za mapę?
Nie. Ja bym wyskoczył.
No bo biali zaraz będą mieli fragi za to. Nie, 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 tak się nie bawimy, chłopaki.
Za łóżko będą mieli fragi. Ej, bo żółty u nas jest!
<laughs> Za łóżko. Nie obchodzi mnie to.
Bliet.
Przegramy arenę, co z tego?
A, dobra, czyli on się buduje tak o sobie.
No naprawdę!
Pff, ja się tak mogę z nim budować. Co tam się dzieje?
Źle się dzieje. T N T typ spuszcza.
Widzę. Tylko ten debil jak skoczy za tym T N T, to dostanie taki damage, że to się nie dzieje.
No, dostanie taki damage, że nam łóżko zaraz rozwali. Gdzie on jest?
Spokojnie.
Dobra, zdech.
A, ja już nie mam tego itemów.
Pa, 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 parararara, buduję drewnem byle gdzie, bo mam Parkinsona, na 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 na.
Ja bym ci chciał tylko powiedzieć, że to się nagrywa, nie? <laughs>
Wiem. To się wy...
No to się wytnie.
Spokojnie.
Nie, nie, nie. To nie chce mi się wycinać, w sensie...
Nie chce ci się pracować.
No kurde, nie wierzę. Ta, w sensie yy, do, dorzucę tylko do filmu to, co jest potrzebne, czyli subskrybujkę, powiem, że yy, wbijajcie na Instagrama.
To teraz powiem coś, żebyś musiał wyciąć.
Nie, stop.
<laughs>
Wbijajcie na Instagrama, tutaj macie właśnie, o, tutaj sobie lata Instagram i no.
Tutaj sobie lata.
O, dzień dobry.
Może zimy.
No.
A nie możesz tam budować, cioto. Co teraz?
Frajer.
Co teraz?
Nice. No. I zachęcam do subskrypcji. Wróć. Zachęcam do subskrypcji tego kanału. I no, jeśli chcecie więcej...
Ja też. Bardzo, bardzo, bardzo dobre filmy z Bedwars, bardzo dobre poradniki.
No jak? Jeśli chcecie więcej odcinków, no to obowiązkowo zostawcie łapkę w górę.
Oj, bliet!
Co się dzieje? Ej, bo żółty znowu próbuje biec.
Czekaj, bo aqua łóżka nie mają.
Bliet.
Spadniesz, wiesz o tym.
Nie.
Serio? Nie spadłeś?
Nie. Czekaj, bo tutaj nie wiem, co się stało, ale muszę ten most ogarnąć.
Nice.
Ej, bo przydałby się w razie czego ten. Ten, tamten, ten.
Spokojnie, już biegnę bez kilofa nawet.
A, no to dobra.
Siema.
To lecimy, kupimy se u nich.
<laughs> No a jak? Tradycyjnie. Pa, klocem ustawiam, robię cię na klocki.
Dzięki.
Skaczę mu za plecy i nie wiem, co się dzieje. I ta mapa jest jakaś zwalona ostro.
No nie, jeden ma jeden H P, a drugi ma dziewięć.
Nice one. Oj, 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 panowie.
What is happened?
Sorry,
Panowie, ale my się tak nie bawimy, przepraszam.
że, sorry, że drę mordę.
Nie bijcie. Luz, w sensie i tak mnie nie słychać, tylko ciebie bardziej, więc no.
Wiem, no o to chodzi, że będzie za głośno aż.
Luz.
Ty łóżkiego.
Typie, co ty chcesz? Tej, bo on jakiś odpalony tam był. Czyli czy się rzuci? Ej no, ludzie, co wy, co wy robicie, że się wszy...
Czemu piętnaście teamów się na nas rzuca?
W sensie, co... No mów. No właśnie, czemu wszyscy się na nas fokusują? Ja wiem, że my jesteśmy dobrzy, ale szanujmy się, nie?
Jest, nie, po prostu jesteś sławny. I oni chcą Maroko na, na Bedwarsach, oni się na ciebie już fokusują.
To nie powód, że się macie na mnie rzucać. No dokładnie. To nie na tym ta gra polega, ludzie.
Taki fame ma.
Kurde, czekaj, bo Fireball do nas przyleciał.
Frajer, bo?
Fireball.
Co? Typ ma, dobra, typ tu jakiś od, odpalony kolejny. Z dziesięciu kratek mnie klepie.
Ale nie musisz mi mosta przed ryjem, w sensie ściany przed ryjem stawiać, nie?
Muszę.
Ja teraz nie mam jak wrócić, nie? Czekaj, sandstone'a zniszczę.
Nie podniecaj się. Czekaj, bo typ już firebola na mnie kupuje. O właśnie. Aha, to nawet nie był on, super.
A. Czerwony tam im robi wjazd.
Zaraz się zirytuję.
trzysta I Q. Patrz to. <laughs> Czerwony im łóżko zniszczył, a ja se stoję i się z nimi ten.
Nice one.
Że tak to stwierdzę, teamuję. W sensie... Nie, nie, się, ja się nie teamuję, spokojnie.
Nie, nie, nie.
Ja nie z tych.
To jest nielegalne.
No właśnie. Ej, bo nam most zniszczyli na diaksy trochę.
Mario, mamma mia, Bucciarati, Quarantino, Malabura. Mascarpone, Picobello, mamma mia, pasta.
J D.
Pierogi ruskie.
Okej.
Czy pierogi ruskie są z Rosji?
Okay. Wygooglowałbym ci, ale muszę grać.
Chłopaki. Chłopaki, ile tych trapów!
Chłopaki, szanujmy się.
Biali prawie łóżka nie mieli.
Aż tak.
Ale mieli milion trapów, a ja milion pingu i...
A. No to nice try.
A jak wiemy...
Jedno z drugim nie idzie w parze i biegnę pod jaksy because y, I want sharpness.
I want sharpness, okej, ja jednego diaksa wywaliłem do Voida.
Yes. Nice.
To, ale to był taktyk, żeby oni go nie dostali, bo...
Żeby oni nie dostali, no dokładnie.
No właśnie, wiedziałem, że się wysypie.
No.
Więc tylko jak do nich tam zacząłem iść, to już go ma...
Ej, co jest mi? Jak? Jak to mnie nie stać? Halo?
Biali mają obsa.
A, fajnie wiedzieć.
No to lecimy z kutaszeniem się przez połowę kurwa dnia.
Przynajmniej odcinek będę miał. <laughs> Co ja ci poradzę? I sorry za przestery i sorry, jak mnie nie słychać, bo...
Pizdenie.
Czekaj, u ciebie jest za żółty bliet.
No i nie ma. Nie ma łóżka.
Aha.
No nie ma łóżka.
X D.
Znaczy, no. Ty czekaj, bo chyba sobie łóżko.
Tej, bo już mam siedem minut odcinka, minus w sumie minutę, bo tam był wstęp. Co jest? What is happening?
Zabili mnie.
A. Czyli co tu się dzieje? Hmm. Give me a moment.
Dobra, teraz, teraz nie będą mieli łóżka.
Dobra. Let's... Ej, bo...
Daję ci słowo harcerza.
Dobra.
Nigdy nie byłem harcerzem.
No i Bailando, o to chodzi, nie?
Pa, pa, pa.
Tej, bo żółty mnie zabił.
Pa, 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 pa.
<laughs> I rzucił mi Silverfisha na łeb.
Silverfishego.
Silverfishego. No chodź tu, frajer.
Dobra, aktywowałem im trapy.
Dobra, kij z tym Silverfishem.
Marcin, jakbym mógł cię prosić o pomoc.
Dobra, czekaj, bo zabiłem tych tamtych ten. Żółtych wylaminowałem.
Tamtych. Wylaminowałeś?
Rozlaminowałem, no dokładnie.
Laminacja była.
Laminator, tak.
Ty czekaj, bo jak ja ich porobię na łeb. Piu, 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 piu.
Brabum, brabam.
Bang! Bing!
Dobra, to ja się dobuduję na środek w tym czasie.
Dobra.
Czyli bo kto został?
Ja wrócę z czterema diaksami.
Zie czerwony i biały, dobra. To wracaj, wracaj.
Tak, biali mają obsa.
Na czerwoni latają po środku, więc też jest taka szansa. Mhm. To, żem się dobudował. Zapomniałem już, jak się buduje, że tak to stwierdzę, speed bridging na trzy.
Hmm.
Przydatna umiejętność, pamiętajcie.
To wiedziałeś kiedyś?
Co?
Ja wiedziałeś kiedyś?
No, kiedyś umiałem. Kiedyś to było. Jak nie umiałem zwykłego, to umiałem właśnie te y, po skosie na, y, na jeden w górę dobrze robić.
Kiedyś to było. Hmm.
Ale tak wyszło, że już iść kantę.
Że już nie umiesz. No ile wy możecie mieć tych warstw tego wszystkiego, no.
Dobra, czekaj, bo tu jest...
Przyszedłbyś mi pomóc.
Nie umiem. Czekaj, bo próbuję czerwony.
A ja tu mental breakdown dostaję przez tych debili. Jak mnie jakiś kurwa X hardkorowy X X zabija, to...
Dobra, spot. Teraz dostać za niego itemy i zorać. I czemu ja do, za niego nie dostałem ten M?
To wyrzucił, lol.
No nie mógł, jak dostał ode mnie damage, to nie mógł ten rzucić.
Ale on cię porobił na mózg i wyrzucił wcześniej. Biały do nas będzie szedł.
A. Shit.
Idzie do nas właśnie.
Dobra, widzę. W sensie próbuję dojść do bazy naszej.
Zdążysz?
Chyba. Tylko mogę stracić za dużo itemów. A ty gdzie jesteś?
Nie, no nie zdążę. Rozwala nam już.
Nie, nie rozwala. Jestem.
To ja pójdę do nich.
Jestem w bazie.
To zabij go szybko.
Nie mam jak. I najgorsze jest to, że mam siedemnaście M.
Szybko! Nie obchodzi mnie.
Aha.
Jed?
To jeszcze drugi był.
No. Jak drugi? Jeden był.
A, bo czerwoni!
Dobra, oni też nie mają.
Dobra, to ja se zliżę. No i bailando, no i kurde, i tyle miałem z tej gry. Czekaj, ja cię mogę obserwować jedynie.
Prawie spadłem.
Nice. No dobra, widzowie, to nice.
O! Emeraldy.
To tyle by było z tej gry, nie? Bo jak zwykle mnie musieli wyeksterminować. Ale sobie możemy obejrzeć Ducky Boyego.
Hmm.
Jak mi się uda, no to nawet załatwię wam tą.
Nie, nie uda się.
<clears throat> Nie, dobra. Ja już wszystko wiem. Czerwony Jezu, w sensie biegnie do ciebie zaraz. Maybe. Ta, będzie bieg na diaksy. Czerwoni mają bed? Mają, shit.
Ta.
Dawaj go, bo spamu i tyle.
Nie, aż taką ciotą nie jestem.
No, no okej.
Halo, gdzie są moje diaksy?
Nie wiem. Czyli teraz tak. Tu, czy, tu, tu, T, T, T.
A, pa, pa, ba, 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 ba.
Język mi się plącze, X D. <clears throat> I teraz mnie pewnie dopiero będzie dobrze słychać, bo mam zarąbisty mikrofon. Czekaj, where are you? Pobiegłeś na środek? Bo... No.
Nie. Biegnę do nas.
Dobra, ten typo jest u siebie w bazie, jak coś. U czerwonych.
A biały?
A biały już nie żyje.
A, czyli mam dwa na jeden. Super.
Nie, jeden na jeden.
O, okej. To może być.
Da się zrobić.
Da się ugrać.
Czy bo ty żeś mi gdzieś wsiąknął, ja się odwróciłem plecami do ciebie i cię nie widzę nagle. Ups.
Upsi. szesnaście diamentów. No nie stać mnie na to niestety.
Dobra, to w tym momencie y, możecie, na, jeśli dotrwaliście do tego momentu, widzowie, to napiszcie y, fokus, to wam przypnę serduszko za to. I no. I teraz zaraz obejrzymy finalną walkę.
Wait, co się stało?
Hmm.
O, biały mu łóżko rozwalił. Dobra.
No. A teraz no.
Czyli tu będzie final battle. To mogłeś mówić.
Obejrzymy finalną walkę.
Nie, nie, nie.
Czyli bo on na ciebie już leci z kilaurą.
Słuchaj, ja prawie wpadłem do Voida. Oj, oj!
Uważaj, bo, bo strzelają.
Wiem, poczułem.
A dostałeś hita? Lol.
Lewo, prawo, pa, pa, pa.
Bieg, czekaj, bo on próbuje biec. Czekaj, patrzę, co on robi.
Dupa nie biegnie.
A where are you? A ty jesteś tu, dobra.
Pa, pa, pa. Zium, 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 zium.
Dobra, ty zszedłeś, on wszedł, on wchodzi na ten, okej.
Efekty dźwiękowe.
Ty poleci na makro i ten.
Pyk, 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 pyk.
Ej, weź go zrzuć teraz! A nie, dobra. Biegnie, yy, biegnie na twoje diaksy.
Gdzie?
Jest u ciebie na diaksach. Pojedynek.
Poszła seria. Typ ma łuk za M.
No.
Posrany jakiś.
Masz, per masz na perłę albo coś?
Chłopcze. Nie mam na nic, mam tylko na ref.
Ej, biegnie do ciebie.
No jak on przeżył? O, fuck. Pa, go na mózg robię.
Olej, olej. I teraz go dawaj na mózg. Teraz! No kurde, mogłeś go w te dziury powrzucać.
Poczekaj. Teraz go robię. Typ jaką kilaurę odpalił.
Dobra, teraz kto wygra?
On.
<laughs> Ajajaj. No dobra.
Typ odpalił makro na trzydzieści C P S-ów.
No i tyle cię widzieli. Dobra widzowie, dzięki. Ja już nawet ochrypłem. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Wy to, wy to pewnie zobaczycie jutro, czyli w waszą środę. I no, a ja spróbuję coś do was na piątek nagrać, żeby było wszystko ok. A więc do zobaczenia, cześć. Ja się z wami żegnam. Kaka też.
Goodbye.
Goodbye.